Aglomeracja Beskidzka, którą tworzy 41 samorządowych podmiotów, rozpoczęła działalność. Na jej czele stanął prezydent Bielska-Białej Jarosław Klimaszewski. Bielsko-Biała wzmacnia ochronę przyrody. Prezydent miasta podpisał zarządzenie nakładające na inwestorów obowiązek wykonania inwentaryzacji drzew i krzewów przed przystąpieniem do inwestycji. Bielski ratusz coraz bardziej nowoczesny. W kilku najczęściej odwiedzanych wydziałach zmodernizowano systemy do zarządzania kolejkami. 12 listopada startuje Jazzowa Jesień imienia Tomasza Stańko, jeden z najbardziej cenionych festiwali jazzowych w Europie. Bielska fontanna z syrenką w sąsiedztwie hotelu Prezydent jak nowa. Prócz prac konserwacyjnych wyposażono ją w LEDowe oświetlenie. Aglomeracja Beskidzka, którą tworzy 41 samorządowych podmiotów, rozpoczęła działalność. Na jej czele stanął prezydent Bielska-Białej Jarosław Klimaszewski. Inauguracyjne spotkanie przedstawicieli aglomeracji beskidzkiej odbyło się w Bielskim Ratuszu. Pierwszym i najważniejszym krokiem do dalszych prac tej organizacji było wyłonienie jego władz. Zdecydowały o tym przeprowadzone wybory. Przewodniczącym prezydium aglomeracji został Jarosław Klimaszewski, prezydent Bielska-Białej, jego zastępcą starosta bielski Andrzej Płonka, a w skład zarządu weszli także starosta cieszyński Mirosław Szczurek, starosta żywiecki Andrzej Kalata, burmistrz Czechowic-Dziedzic Marian Błachut, burmistrz Żywca Antoni Szlagor, wójt Jasienicy Janusz Pierzyna, wójt Zebrzydowic Andrzej Kądziołka oraz wójt Świnnej Henryk Jurasz.
Dzisiaj po prostu stawiamy kropkę nad i, tylko po to, żeby ta współpraca regionalna i nasz subregion był, co tu dużo mówić, silniejszy i w ramach województwa, i w ramach kraju. Wiemy oczywiście, że region centralny i metropolia jest w jakiś naturalny sposób konkurencją i każdy z nas, począwszy od Bielska-Białej, a skończywszy na najmniejszej gminie, powinien być reprezentowany silniej, bo ta konkurencja nawet przy podziale środków i wpływów, oddziaływania, liczenia się z nami jest istotna, jak wiemy wszyscy, którzy, a większość z Was, jeśli chodzi o pełnienie funkcji władzy wykonawczej w swoim samorządzie, ma większe doświadczenie nawet niż ja, bo jak wiecie, to początek mojej pierwszej kadencji i dlatego też warto z tych własnych doświadczeń korzystać ponad podziałami, bo, i mówię to z pełną odpowiedzialnością, myślę, że naszą przede wszystkim partią jest samorząd, a potem dopiero inne kolegia, w których pełnimy różne funkcje.
Najważniejszym zadaniem aglomeracji beskidzkiej jest kontynuacja prac związanych z regionalnymi inwestycjami terytorialnymi oraz pozyskiwanie dostępnych środków zewnętrznych na wspólne przedsięwzięcia. Aglomeracja Beskidzka ma także za zadanie reprezentować wspólne interesy samorządów subregionu na zewnątrz. Bielsko-Biała wzmacnia ochronę przyrody. Prezydent miasta podpisał zarządzenie nakładające na inwestorów obowiązek wykonania inwentaryzacji drzew i krzewów przed przystąpieniem do inwestycji. Na początku trzeba zaznaczyć, że opisane przygotowanie dokumentacji tzw. projektu ochrony drzew dotyczy podmiotów zarządzających terenami należącymi do gminy. Chodzi tu o to, aby inwestorzy już na początku działań projektowych pamiętali o zachowaniu możliwie największej ilości już istniejących krzewów i drzew. Przed przystąpieniem do opracowania rozwiązań projektowych trzeba będzie wykonać tzw. projekt ochrony drzew, a nad jego przestrzeganiem czuwać będzie nowo powołany ogrodnik miejski.
Cieszymy się, że karty drzew wchodzą do naszego miasta. Możemy się pochwalić, że to jesteśmy już dopiero trzecim miastem w kraju po Warszawie, Wrocławiu, gdzie tego typu, można powiedzieć w cudzysłowie, takie instrukcje do obsługi naszych drzew, naszej zieleni wejdą. Tak w skrócie rzecz ujmując, możemy powiedzieć, że każdy z gatunków drzew będzie miał przypisane do siebie pewne cechy takie biologiczne, to znaczy przyszły inwestor czy wykonawca dowie się, w jaki sposób należy drzewo zabezpieczyć, w jaki sposób należy i w jakiej odległości od korzeni należy przechowywać materiały budowlane i też w jaki sposób zadbać o to drzewo przed, w trakcie i po realizacji inwestycji. Każde drzewo będzie jakby szczegółowo miało rozpisane to, jak i w jaki sposób radzi sobie w naszych warunkach klimatycznych. Także myślę, że będzie to taki świetny opis do tego, w jaki sposób prowadzić te inwestycje. No a celem jest oczywiście to, aby nasze drzewa miały jak największą przeżywalność właśnie w tych sytuacjach modernizacji i prowadzonych inwestycji.
Bielski ratusz coraz bardziej nowoczesny. W kilku najczęściej odwiedzanych wydziałach zmodernizowano systemy do zarządzania kolejkami. Nowe systemy zainstalowano w Wydziale Komunikacji, Wydziale Spraw Obywatelskich oraz Wydziale Geodezji i Kartografii. Działające dotąd urządzenia miały dosyć ograniczoną funkcjonalność. Dzięki wdrożeniu nowoczesnego, zintegrowanego dla trzech wydziałów systemu zdecydowanie podniesie się standard obsługi klienta poprzez uporządkowanie kolejek oraz zmniejszenie czasu oczekiwania na obsługę. Jednym z podstawowych elementów zmodernizowanego systemu są automaty biletowe z dużym, czytelnym i dotykowym ekranem. Na przygotowanym bilecie znajduje się opis operacji oraz inne informacje systemowe, takie jak numer kolejnego klienta wraz z symbolem literowym grupy usług, liczba oczekujących, data i godzina wydania biletu. W niedalekiej przyszłości pojawi się także możliwość rezerwacji wizyt w trzech wymienionych wydziałach przez stronę internetową Urzędu Miejskiego.
12 listopada startuje Jazzowa Jesień imienia Tomasza Stańko, jeden z najbardziej cenionych festiwali jazzowych w Europie. Choć Tomasza Stańko, artystycznego patrona festiwalu, nie ma już między nami, jego duch wciąż czuwa nad imprezą, a niejako wykonawcą jego artystycznej woli pozostaje córka muzyka Anna Stańko, odpowiedzialna za dobór tegorocznych artystów. Kogo zatem usłyszymy i zobaczymy na festiwalowej scenie w tym roku?
Jak co roku, jedno z najważniejszych wydarzeń muzycznych w naszym mieście. Pan prezydent powiedział, że ma nadzieję, że będziemy stolicą światowego jazzu przez te 6 dni. Ja jestem pewny, że tak będzie. I to będzie się wszystko działo od 12 do 17 listopada, a więc 6 dni. Prawie 40 wykonawców, wiele koncertów. No i przede wszystkim sławy światowe jazzu. Gwarantuje nam to ECM, który jest patronem, jedyna wytwórnia, która wydaje największe gwiazdy światowego jazzu. No i między innymi będziemy gościć znakomitego pianistę Johnsona Morana, będzie trębacz Awisha Cohen, który już zresztą był w Bielsku, będzie Marcin Wasilewski, który będzie grał muzykę filmową Tomka Stańki. Przypomnę, że cały festiwal jest pod patronatem Tomasza Stańko. Będzie orkiestra kameralna AUKSO, będzie zespół śpiewaków Camerata Silesia, całe mnóstwo jazzmenów skandynawskich. Myślę, że będzie to wyjątkowa i bardzo dobra uczta jazzowa jesienna, na jesienne wieczory. Gwarantem też jest Ania Stańko, która w jednym z wywiadów bardzo ładnie powiedziała, że jako producent wykonawczy dołożyła wszelkich starań, że ta muzyka jazzowa będzie miała ducha jej taty. Także to myślę jest bardzo takim dużym gwarantem też tego, że poziom a wierzę też, że odbiór mieszkańców Bielska Białej, bo zainteresowanie jest ogromne, będzie wspaniały i przeżyjemy wielkie święto jazzu w Bielsku Białej.
Bielska fontanna z syrenką w sąsiedztwie hotelu Prezydent jak nowa. Prócz prac konserwacyjnych wyposażono ją w LEDowe oświetlenie. Jak nowa i w dodatku kolorowa. Syrenka dłuta Ryszarda Sroczyńskiego powstała w 1954 roku. Ufundował ją Społeczny Fundusz Odbudowy Stolicy w podzięce za wkład mieszkańców Bielska-Białej w finansowanie odbudowy Warszawy. 10 lat temu podczas remontu sąsiednich schodów pomnik odnowiono, przesuwając go o kilka metrów. Niedawno przeszedł kolejną metamorfozę.
Nowa, stara, ale znacznie ładniejsza, dlatego że w tym roku udało nam się wyremontować tą fontannę. Wyremontowana i odnowiona została górna część, czyli nasza bielska syrenka. Wprowadziliśmy nowe oświetlenie, które bardzo fajnie i ładnie podkreśla wygląd tej fontanny, szczególnie wieczorem. Zachęcam do oglądania. I jak również zmieniony został tryskacz, czyli końcówka, gdzie woda troszeczkę inaczej jest rozprowadzana i cała fontanna bardzo ładnie wygląda teraz.